Teraz hortensja bukietowa, ale na pieńku. One są coraz bardziej popularne, więc warto też wiedzieć, jak je zabezpieczać, żeby bezpie- żeby <laughs> bezpiecznie przeżyły zimę. W jej przypadku mamy podobną sytuację jak w, przy młodych hortensjach, czyli e, zobaczcie, wiotkie, bardzo wiotkie pędy skierowane w dół. Jeżeli on y, zdrewnieje w ten sposób, to te kolejne pędy też będą y, szły w dół. To brzydko wygląda. E, I też takie pędy są no, po prostu narażone na uszkodzenia, więc takie pędy możecie nawet wyciąć całkowicie, bo i tak na wiosnę byście je musieli usunąć. Tutaj świetnie widać, jak ten pęd właśnie zdrewniał w takiej poziomej pozycji i powypuszczał niezbyt ładne, bo tak skierowane na bok ten pęd i ten pęd i ten pęd, więc naprawdę warto to robić. Możecie poobcinać, kiedy już one stracą swój całkowicie urok, same szczyty, odciążyć tą hortensję, a całą resztę związać sznurkiem po to, żeby właśnie nadać formę, skierować te pędy do góry, żeby one sobie tutaj tak fajnie zimę spędziły. I co ważne, dodatkowo warto zabezpieczyć jakimś palikiem, e, usztywnić pieniek, no po to, żeby mm, kiedy on będzie narażony na jakieś tam podmuchy wiatru, nie wyłamał.